Ile razy powiedziałeś w tym tygodniu, jak mi się nie chce? A mamy dopiero czwartek. Bo ja na pewno kilka razy. Gdy pomyślałem o porannym wstawaniu, o pójściu do pracy, o zrobieniu jakiegoś zadania. Nie chce mi się jest cichym liczeniem na to, że może jednak nie muszę tego robić. Ktoś za mnie pójdzie do pracy i wykona wszystkie zobowiązania. Jakie to byłoby piękne siedzieć sobie spokojnie z kubkiem kawy i patrzeć, jak inni pracują. I w to wszystko wchodzi dzisiejsza Ewangelia ze słowami Jezusa. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. I cała nasza narracja do wytłumaczenia naszego zniechęcenia pękła jak bańka. Jezus nie powiedział, jeśli kto chce iść za mną, niech wsiądzie do wózka, a ja go pociągnę, żeby się nie męczył. Powiedział, niech weźmie swój krzyż i mnie naśladuje. Niech idzie krok za krokiem śladami, które ja zostawiam. Niech odczuje na swoim ciele zmęczenie i trud. Bo to nie jest trud, który smuci. Ten trud jest błogosławiony. Z każdym dniem im więcej widzimy trudności, tym więcej możemy padać w objęcia Boga. Im mniej walczymy ze swoją dumą, tym więcej zostawiamy miejsca na łaskę Boga. Im coś nas bardziej kosztuje, tym większa radość, że nie przeszedłem obojętnie. Jezus na wstępie powiedział o sobie: Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony, zostanie zabity, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jest w nas ta pokusa, żeby przejść bokiem obok wymagań, obok trudności. Gdy jest prośba o pomoc, udajemy, że to wołanie to nie jest do nas. Na forum nie podniesiemy ręki, żeby się zgłosić, bo czekamy na gorliwszych od siebie. Ciągle spoglądamy na życie swoje po ludzku. Ciągle nie rozumiemy tej Bożej logiki. Że im trudniej, tym lepiej. Zadajemy sobie pytanie, co z nami jest nie tak. Z jednej strony przychodzimy do Boga z błaganiem o siłę i odwagę, by żyć pełną parą. A gdy przychodzi czas zwrócenia komuś uwagi, wyprowadzania z błędu, dania świadectwa, siedzimy cicho. Zwyczajnie nie chcemy awantury albo żeby ktoś się obraził. I tylko w środku złościmy się, że znów nastąpiła dezercja. Drugi dzień postu, a ja już widzę, jak daleko jestem od Boga, choć pozornie tak blisko. Trzeba powiedzieć sobie jasno. Świata nie zdobędziemy, bo to On nas wchłonie, wyssie i wypluje. Tu jesteśmy pielgrzymami. Tak ładnie to brzmi. A skoro pielgrzymami, to cel jest dalszy. W zmartwychwstaniu do życia wiecznego z Bogiem On się znajduje.